Witam serdecznie w poradniku do Duny. W tym odcinku pokażę Wam build postaci, który zrobiłem na miecznika, trochę zmodyfikowany względem tego pierwszego buildu, który już jest na kanale, dlatego że jest taka pewna umiejętność, która pozwala troszkę szybciej zadawać ataki i ona się przydaje głównie właśnie na dalekich piaskach, gdzie są ci trudni przeciwnicy, bo ogółem ten build oparty jest właściwie prawie że to samo co było, prawie że to samo co wcześniej, natomiast różnica główna polega na tym, że też tutaj poszliśmy w sztylety. Jak zobaczycie sobie, jest to build głównie oparty na drzewku Bene Gesserit, aczkolwiek mistrz miecza tutaj też ta cecha, bo jak aktywujemy jasnowidzenie, to przewidujące uderzenie bardzo się przydaje, więc warto też tutaj się rozwinąć na tą cechę. Natomiast tutaj już precyzyjne parowanie nie starczy nam punktów, ale myślę, że z, po prostu z tym aktywacją tego jasnowidzenia ja praktycznie nie gram, jeżeli chodzi o P V E na dalekich piaskach, czyli te farmienie tych baz. Natomiast jeżeli chodzi o P V P, no to wtedy wiadomo, tutaj trzeba w to precyzyjne parowanie bardziej zainwestować. Natomiast P V E czy P V P, ten build i tak się dobrze dość sprawdza. I teraz tak, nie marnuję w ogóle punktu na szarżę kolanem. Dlaczego? Dlatego, że szarża kolanem średnio mi się przydaje, bo nie da się zrobić czegoś takiego tutaj w grze, żeby jednocześnie mieć kilka, na przykład załóżmy zrobimy build, a potem możemy te zdolności szybko wymieniać, więc no, inwestuję raczej w umiejętności, które są wykorzystywane przeze mnie, a jest to zmuś, magiczny krok oraz chwytak na szajzgunie. Chwytak na szajzgunie pozwala mi się wyrwać często z, jeżeli mnie otoczą przeciwnicy, pozwala ten chwytak się wyrwać z takiego y, uchwytu jakby, powiedzmy, jak nas tam otoczy trzech, czterech mieczników, to dzięki temu chwytakowi jesteśmy w stanie fajnie im uciec. Ewentualnie zamiast chwytaka na szajzgunie możemy wziąć sprint bindu, też często pozwoli nam uciec. Jest jeszcze jedna rzecz, w momencie jak was powalą, to warto pamiętać o tym, że naciśnięcie Z, czyli przyprawy, podniesie waszą postać, więc jeżeli jesteście w sytuacji takiej, że jesteście ostrzeliwani i na pewno zginiecie, lepiej już nie marnować sobie y, zbroi, no bo wiadomo, jak zginiecie, trochę wam y, ujmie tutaj y, tego zdrowia, tylko lepiej nacisnąć to Z i użyć tej przyprawy, wtedy z automatu wstajecie na nogi. Wiadomo, raz na bitwę można to właściwie użyć, bo, tak, bo, bo ta przyprawa gdzieś tam się no, odnawia dość długo, trzeba zjeść troszkę potem tego mięska, piwa, czy tam innych rzeczy, czy kawusi się napić z przyprawą, żeby to odzyskać, więc raczej tego nie marnujemy na byle co, tylko właśnie w momencie jak mnie powalą, to używam tego Z i wtedy się podnoszę, co często ratuje mi pupę, jak to się mówi. I teraz tak, na co Zwracać uwagę, tworząc miecznika, bo mam teraz już dość takie duże doświadczenie. Zauważyłem, że jeżeli na przykład byście chcieli farmić, dajmy na to legendarki na dalekich piaskach samodzielnie, albo tam w grupie dwie osoby, to bardzo przydatną zdolnością jest zmuś. Dlaczego? Dlatego, że rozdzielacie przeciwników, rozdzielacie przeciwników i, i komendą zmuś powodujecie, że dajmy na to yy, ten tank, ten z tym minigunem yy, podejdzie do was. Będziecie na przykład stać delikatnie za rogiem, a on do was podejdzie i go zaatakujecie. Druga umiejętność no to jest magiczny krok, dlatego że teleportujecie się za przeciwnika i na przykład wywabiacie do siebie tutaj załóżmy mieczników, podejdą, a ten na przykład grubas zostanie tam z tyłu sam i wtedy szybko się za niego teleportujecie. I tutaj kolejna rzecz, która dochodzi w tym buildzie, to jest obrażenie od krótkiego ostrza i tutaj manipulacja niestabilnością. Jak widzicie, jest zaimplementowana, dzięki czemu dodatkowe obrażenie od niestabilności dostajemy, jeżeli gdy przeciwnik jest ogłuszony, oszołomiony lub powalony, uderzasz w jego wrażliwe zakończenie nerwowe, aby zadać więcej obrażeń. Czyli jak użyjecie tego magicznego kroku, przeciwnik jest ogłuszony, wtedy działa manipulacja niestabilnością i wtedy jeszcze działa, i wtedy bierzecie na przykład sztylet, który po prostu, sztylet ma taką przewagę nad mieczem, bo tak naprawdę jeżeli nawet zajdziecie ich od tyłu, to tych najsilniejszych przeciwników i tak będziecie musieli zabijać na trzy ciosy. Więc to czy będziecie, gdzie to sztylet czy miecz właściwie nie robi wam różnicy, tak? O ile macie oczywiście podobne tutaj no, parametry, nie? Bo no, zobaczcie, ja mam sztylet sto trzydzieści osiem, a miecz mam sto pięćdziesiąt dwa. Mój miecz zadaje sto trzydzieści osiem i sto pięćdziesiąt dwa. To są legendarne oczywiście z plastanią tutaj z tego najwyższego już tieru te miecz, zarówno jak i ten replika miecza pulsacyjnego, natomiast ten drugi nazywa się Krwiopijca Fejda. Krwiopijca Fejda w tej chwili w tym tygodniu leci na dalekich piaskach właśnie ten krwiopijca, natomiast miecz impulsowy zdobyłem z Landstradu, więc też warto robić te misje Landstradu. O misjach z Landstradu i ogółem o Landstradzie będzie jeszcze osobny odcinek, bo teraz wykonując to gildyjnie i gdzieś tam, że tak powiem, mamy większe, sporo, sporo większe doświadczenie w tym Landstradzie już, więc będę mógł zrobić taki bardziej, powiedzmy, profesjonalny odcinek, natomiast teraz skupiamy się na tym tutaj buildzie. I co jeszcze warto wiedzieć o takim buildzie? No i oczywiście tutaj, bo zobaczcie, tutaj macie tolerancję na truciznę i w ogóle tutaj w tą tolerancję w tym buildzie nie szedłem, wolałem sobie zaoszczędzić punkty na coś innego. Dlaczego? Dlatego, że trucizną tylko te, ci maskerad atakują, czyli ci z Odham, czyli tutaj trucizną. Oczywiście jeżeli chodzi o snajperów, to wszyscy snajperzy w całej grze atakują trucizną, więc tam trucizna trochę się przyda, no ale powiedzmy sobie szczerze, że tych snajperów gdzieś tam na dalekich piaskach nie ma daleko, a na, na Hadze to to jest build na dalekie piaski, a na Hadze to na tyle mało zadają, że nawet jak was zatrują trucizną, to ta trucizna nie robi na was takiego znowu dużego wrażenia, więc nie ma sensu inwestować tutaj w tą truciznę.
Yy, tutaj, tutaj na Odham ci, ci maskerad głównie występują, no i czasami wiadomo, zależy od, yy, zależy od danego tygodnia, mogą występować też yy, maskerad na dalekich piaskach. W tym tygodniu akurat mamy tam yy, dezerterów. I teraz co jeszcze tutaj? Bardzo ważną umiejętnością jest umiejętność przeciążenie. Dlaczego przeciążenie? Dlatego, że mamy o czterdzieści, popatrzcie, maksymalną moc, o czterdzieści większą moc mamy y, tego tutaj y, zasilacza. Zobaczcie, zasilacz M K dwa ja mam? O kurde, nie zmieniłem sobie zasilacza. Dobra. Zasilacz M K dwa, no to zasilacz M K dwa ma zasoby mocy dwieście. No to już wiem dlaczego teraz jak byłem na piaskach tak szybko mi schodził ten. Mam mieć M K sześć. Nie wiem co się stało, że mi się zamienił ten zasilacz. W każdym razie zasoby mocy mamy M K sześć osiemset, więc mamy osiemset czterdzieści. W tej chwili, jeżeli weźmiemy zasilacz M K sześć, mamy zasilacz M K sześć czterdzieści, więc mamy osiemset czterdzieści dzięki, dzięki tej umiejętności. Niby czterdzieści niedużo, ale powiem wam, że jak oni was tak oszczeliwują i zdejmują wam tą tarczę, to tak naprawdę ten zasilacz ratuje czasami wam, znaczy no te czterdzieści punktów ratuje trochę pupę. To jest wiadomo, ziarko do ziarka. Tu mamy czterdzieści więcej zasilania, tutaj mamy więcej kondycji i tak dalej, i tak dalej. I teraz, które, które punkty wziąć sobie tutaj z Mistrza Miecza? Ja biorę tutaj zdyscyplinowany oddech. Gdy skupisz się na swojej technice i oddychaniu, szybciej odzyskujesz swoją kondycję. To jest bardzo dobre. Szybkość regeneracji kondycji dwadzieścia procent większa, a uwierzcie mi, że jak jesteście otoczeni i zaczynacie się cofać, to to dwadzieścia procent, czyli jedna piąta, dużo, dużo daje. Potem tutaj, jeżeli chodzi o medycynę polową, ja jeżeli uważam, jak walczę, jeżeli chodzi o walkę właśnie miecznikiem, to trzeba uważać na to, żeby wam właśnie tej tarczy nie zdjęli. No więc jak uważacie na to tylko, żeby wam tarczy nie zdjęli, to tak naprawdę przechodzicie często te poziomy bez właściwie użycia apteczki albo jedną, dwie, jeżeli tam gdzieś popełnicie błąd, zdarzy wam się może użyć tej apteczki i to właściwie tyle. Nie, nadal nie rozumiem, jak to się stało, że ja tu miałem zasilacz M K dwa, a nie M K sześć. Zamieniły mi się one miejscami. No, musiałem tak kliknąć dwa razy, no bo to widzicie, kliknie się dwa razy i one się zamieniają miejscami. Dobrze, że to odkryłem, bo jakbym poszedł z M K dwa, to by momentalnie tarcza schodziła, nie? Momentalnie. A to musiałem teraz zrobić, jak przyleciałem do tego, bo miałem ten jeden zasilacz i musiałem widocznie niechcący sobie zamienić. W każdym razie, jak uważacie na tą tarczę, to właśnie ta umiejętność tutaj leczenia wystarczy te dwa punkty i więcej nie inwestować, lepiej te kolejne cztery punkty zachować na coś innego. Tutaj dochodzicie do nieugiętej postawy. W miarę postępowania w szkoleniu rozwinęła się twoja odporność na powalające ataki wrogów. Jesteś w stanie przyjąć więcej obrażeń wytrącających, zanim twoja postać zostanie oszołomiona.
I tutaj dziewięć procent macie do obrażeń wytrącających bonus, bardzo dobry bonus. Tolerancja na krwawienie też się nie przydaje jakoś dużo, wystarczy wam ten jeden punkt, żeby dojść do tej umiejętności. Y, tutaj macie na przykład y, to jeszcze, pewność siebie. Ja tej pewności siebie w tej chwili, jak widzicie, nie mam, ale teraz jak będę zyskiwał umiejętności, to właśnie będę na to szedł. Natomiast redukcja otrzymywanych obrażeń piętnaście procent to jest bardzo dobra umiejętność. Zamiast tej umiejętności ja wybrałem, dlaczego jej nie mam? Dlatego, że zamiast tej umiejętności wybrałem sobie krawiectwo. Dlaczego? No, zbroje na dalekie piaski są robione już z plastinium, tak? Ja mam te już wysokopoziomowe zbroje i wolę, żeby mi się one mniej niszczyły, niż żebym miał te piętnaście procent mniej obrażeń. Z mojego doświadczenia wynika, że jak walczę, to w tej chwili te w tej chwili po prostu te obrażenia, jak oni mi zadają, są na tyle, jestem w stanie uważać na to, żeby nie zginąć, że to, co w tej chwili mam tutaj dzięki tym bonusom, samoleczenie, regeneracja yy, i tutaj witalność, mi wystarcza. Aczkolwiek, zobaczcie, ja tutaj mam regenerację po urazie na maksa rozwiniętej. To jest błąd w tym drzewku. Dlaczego? Dlatego, że gdybym tutaj oszczędził te siedem punktów, bo cztery i trzy to jest siedem, miałbym właśnie na, na tą pewność siebie. Więc możecie tutaj w tym drzewku dać tylko ten jeden punkt tutaj, albo nawet przejść sobie przez tolerancję na słońce, tak, tak i tak, do, tych, do tej tutaj stabilności pranabindu. Możecie tędy sobie dojść, opuścić w ogóle tą regenerację po urazie i zamiast tego wziąć sobie właśnie obniżenie tych obrażeń o te piętnaście procent. Bo to jest bardziej opłacalna umiejętność. No ja jednak, tak jak mówię, tutaj popełniłem błąd, bo myślałem, że będę korzystał z tej umiejętności, no ale nie da się z większej ilości niż trzech umiejętności, a jednak stabilność pranabindu jest dla mnie istotniejsza, bo dzięki połączonemu skupieniu nerwów i mięśni możesz obronić się przed próbą oszołomienia. I zobaczcie, mam ograniczenie obrażeń wytrącających dwadzieścia procent plus to, co mam tutaj z żołnierza, czyli łącznie mam dziewięć, czyli mam dwadzieścia dziewięć procent, czyli prawie że trzydzieści procent, dzięki temu mam ograniczoną, ograniczone mają zdolności wytrącania mnie z równowagi przeciwnicy. A to jest bardzo istotne na dalekich piaskach, bo jak was wytrącą z równowagi, to momentalnie są w stanie was powalić, czy to zdejmując wam tarczę, czy też przez te wolne ciosy mieczników, jak jesteście oszołomieni, dwóch mieczników wam zada cios i często już jest po was i już klęczycie, nie? Więc jest to istotne, żeby tutaj właśnie te ograniczenie obrażeń wytrącających mieć na jak najwyższym poziomie.
No i tak to mniej więcej wygląda. Ten, jak widzicie tutaj build, tutaj tak samo, tą cechę głos i tutaj magiczny sposób też biorę, bo jak używam jasnowidzenia, no to one się wtedy aktywują i wtedy jestem już po prostu, po prostu totalny kozak. Główne umiejętności, które używam, no to jest magiczny krok i tak jak mówię, zmuś, plus ewentualnie chwytak na szajzgunie, czyli tutaj z żołnierza biorę tylko tą jedyną zdolność, jak widzicie żołnierz jest puściutki, jedynie tą zdolność biorę. Ewentualnie jeszcze w przyszłości, jak będę miał na przykład, no będę miał jeszcze dwanaście punktów, no to te dwanaście punktów tutaj, jakbyście mieli dwusetny level, to warto jest właśnie zainwestować yy, w tą pewność siebie na maksa, żeby była. No bo to też obrażenie, redukcja otrzymywanych obrażeń piętnaście procent. Ewentualnie jak wam coś zostanie, możecie tutaj wiadomo w upał, czy też e, dajmy na to w inspirację, nie? O, y, utrata kondycji przy odwodnieniu piętnaście procent. Tego też, y, tego też nie polecam, bo wody potem nie brakuje. No i po prostu to jest marnowanie punktów tutaj w, te, w, te, w tą na przykład zdolność. Tak samo, tak jak mówię tutaj, jeśli, inspirację. Jeżeli gracie na przykład grupowo, możecie zadziałać sobie inspiracją, nie? Inspiracja działa też na was, więc nawet w przypadku grania solo też inspiracja wam się przyda. Aczkolwiek, tak jak mówię, nie da się tych technik nie wiadomo ile tutaj użyć i mając te trzy techniki, które fajnie się sprawdzają, bo jedna, tak jak jeszcze raz przypomnę, zmuś pozwala rozdzielać przeciwników, teleport pozwala szybko się znaleźć w miejscu, gdzie jest przeciwników mało, na przykład jeden i zadać mu cios, a chwytak na szajzgunie pozwala uciec. Jeżeli chodzi o chwytak, wystarczy pierwszy poziom, bo tak naprawdę to nie będzie wam służyć do przemieszczania się nie wiadomo jakiego, tylko właśnie do tego, żeby uciekać, a nawet czasami możecie też tym szajzgunem wytrącić przeciwnika z równowagi, co też pozwoli zadać dodatkowy cios. No i tutaj jeżeli chodzi o tego mentata, to poszedłem sobie tak, tutaj stwierdziłem, że pójdę sobie w obrażenia z dystansu i do pistoletów, ale to też są zmarnowane dwa punkty, tutaj nie ma co iść. Nawet bez tych umiejętności spokojnie na hadze sobie poradzicie pistoletami. Tutaj warto to, bo to zwiększa wam tę maksymalną moc. Warto też tutaj wydobycie za pomocą lancy laserowej, no bo to jednak dwadzieścia procent, no to tutaj sobie zainwestowałem. Tutaj też naprawa pojazdów. Pojazdy jednak lepiej mieć dobrą zdolność naprawiania pojazdów, bo pojazdy się bardzo, bardzo szybko w grze niszczą i warto mieć zdolność, która szybko potrafi je naprawić. No i przede wszystkim tutaj to drzewko rozwijające naszą, y, nasze zdrowie, dzięki czemu wytrzymacie dużo więcej ciosów. No i jeśli możliwe będzie to, no to pamiętajcie też o tej właśnie pewności siebie, bo pewność siebie zawsze jest dobra. <laughs> piętnaście procent mniej obrażeń to jednak trochę jest. Ja o tym nie tyle, że zapomniałem, co po prostu tak jak mówię, poszedłem w tą, tutaj w tą zbroję, żeby się nie niszczyła, aczkolwiek wydaje mi się, że No, kilka tutaj błędów jest popełnionych, na przykład te dwa punkty niepotrzebnie tutaj są wydane. Potem tutaj, jeżeli chodzi o to na przykład to lancą, mogłem wydać tylko jeden punkt i na przykład mieć zaoszczędzone i dodać w pewność siebie i miałbym wtedy jeszcze mocniejszy build, nie? Więc jak wam zależy na mocniejszym buildzie, to pamiętajcie o tej pewności siebie, a resztę możecie zrobić tak jak ja mam, dzięki czemu będziecie mieć no naprawdę mocną postać na dalekie piaski. To właściwie tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę i do usłyszonka w kolejnych. Hejo!